JERZYKR. Czartów i biesów opowieści dalsze. Legenda o czartowym polu. W głębokich ostępach roztoczańskich lasów płynie rzeka Sopot. Niegdyś na polanie przy brodzie na Sopocie stała karczma prowadzona przez obrotnego Żyda. Przez bród prowadził trakt z Zamchu do miasta Józefowa. Stąd Żyd nie narzekał na brak klientów. Szczególnie duży zarobek miał przed dniem targowym w Józefowie, kiedy kupcy zatrzymywali się u niego z tobołkami wypełnionymi towarem. Często wtedy też jedli i pili, obiecując zapłatę w drodze powrotnej z targu. Karczmarz był ufnym człowiekiem, a jednocześnie bardzo chciwym i chętnie przystawał na takie umowy. Atmosfera w karczmie zawsze była niezwykła. Kupcy często zapominali się i pili do upadłego. A później, kiedy musieli w drodze powrotnej uregulować rachunki, okazywało się, że wracają do domu z pustymi rękami. Ich żony, słysząc tłumaczenia o tym, gdzie podziały się pieniądze zarobione przez mężów, mówiły: to jakaś diabelska robota. Diabelskie czary ogłupiają naszych mężów w tej karczmie. Niech tą karczmę diabli wezmą. I pewnego razu ich prośby zostały wysłuchane. W gospodzie trwała huczna zabawa, kiedy nagle rozległ się ogromny huk. To piorun uderzył w budynek. Karczma momentalnie stanęła w ogniu, tak samo jak ludzie zgromadzeni w środku. Na koniec ziemia pod budynkiem rozstąpiła się i pochłonęła gospodę z całym towarzystwem. Nad rzeką została tylko pusta polana. Okoliczni mieszkańcy dobrze wiedzieli, że była to diabelska robota, że czarty porwały dla siebie doborową kompanię biesiadników. Zaczęto unikać tego miejsca w obawie przed jakimś nieszczęściem. Później okolicę, w której znajdowała się wspomniana karczma, zaczęto nazywać Czartowym Polem. Widywano tam jeszcze hulające diabły. Ale to już inna historia. Koniec.